Cześć, tu Damian Dąbrowski, jakbyś nie wiedział, i witam Cię serdecznie na swoim kanale Budowlaniec TV, gdzie dzielę się z Tobą całą swoją wiedzą budowlaną, także i poradami budowlanymi przedsiębiorcy. Tak? Dzisiejszy materiał będzie dotyczył ubezpieczenia firmowego. Dlatego też jeżeli prowadzisz działalność gospodarczą jednoosobową, czy spółkę, czy nie wiem, czy cokolwiek i masz firmę budowlaną generalnie i zastanawiasz się, czy warto wykupić polisę ubezpieczeniową, już spieszę Ci z pomocą. Dlatego też ten film będzie pomocny właśnie bardziej dla przedsiębiorców, dla budowlańców stricte, osób pracujących właśnie przy tym, aniżeli laików, majsterkowiczów, tak i w ogóle, nie? Chociaż też jeżeli prowadzisz jakiś inny biznes, może z kwiatami albo coś, to może też warto, też znajdziesz coś tutaj dla siebie. Generalnie jednak ten film jest z myślą o innych pozostałych budowlańcach. Dlaczego? Ponieważ wiem z doświadczenia, że naprawdę, no nie wiem, teraz strzelam szacunkowo, liczbowo, ale powiedzmy 9 na 10 firm budowlanych w Polsce, tych mniejszych, nie ma wykupionej polisy ubezpieczeniowej. Jest to duży błąd moim zdaniem. Mam nadzieję, że oglądając, po obejrzeniu tego materiału przekonam Cię do tego, że warto jednak zainwestować, wykupić tą polisę ubezpieczeniową i dołączysz do tego grona właśnie tych szczęśliwców, którzy mają właśnie tą polisę ubezpieczeniową. Zacznijmy może od kwestii takich technicznych i wiadomo od kwestii finansowych. Ile kosztuje polisa ubezpieczeniowa? Nie ma jednoznacznej odpowiedzi, ile konkretnie ona kosztuje. Wszystko zależy, jaki pakiet wykupisz, tak? Bo chodzi o to, że mamy wykupione jakby progi do kwoty, do której jesteś ubezpieczony. Może być ubezpieczony nawet na milion, na 500 tysięcy, więc to od tego też zależy, w co w to wrzucisz, czy jakieś kradzież narzędzi jeszcze, możesz tak, są pakiety różne, więc nie ma jakby jednoznacznej odpowiedzi, ile kosztuje. Ile to kosztuje, aczkolwiek musisz się liczyć z kosztem powiedzmy jakieś tam 500 zł, to jest takie myślę minimum w górę, a tak myślę, że jeżeli miałbyś założyć to w swoim jakimś tam budżecie, no to trzeba się liczyć z wydatkiem powiedzmy 900 zł. Czy jest to dużo? I tak, i nie, wiadomo, dla przedsiębiorców każdy pieniądz się liczy, aczkolwiek jest to inwestycja jakby na rok, bo płacisz tą polisę ubezpieczeniową co rok, więc te 900 zł to już wcale aż tak dużo się nie wydaje już i możesz spać spokojnie. Dlaczego możesz spać spokojnie? Bo jeżeli wykonujesz jakieś remonty, nie wiem, hydraulikę, instalację, licho nie śpi, wiadomo, i różnie w życiu bywa, prawda? Czy to pod względem kradzieży, czy też po prostu jakaś uszczelka nie wytrzyma, niekoniecznie musi być twoja wina. Wiesz, o co chodzi, nie? Że nie zawsze nasza jest w tym wina, nie?
I to zależy, jakie masz szczęście, czy masz szczęście, czy nie masz szczęścia. <laughs> To też należy wziąć pod uwagę. Ja na przykład nie mam szczęścia, dlatego wykupiłem sobie tą polisę ubezpieczeniową, aby móc spać spokojnie po nocach i tak, i tak, nie? Co daje jeszcze polisa ubezpieczeniowa poza tym, że w razie wypadku, tak, jakiejś awarii, czegoś, tak, no koszta zostaną zwrócone. Otóż robi to w pewnym sensie dla Ciebie prestiż, jako dla wykonawcy, jako dla firmy. Dlaczego? Bo mówię Ci z doświadczenia, że jeżeli powiesz o tym dla inwestora, to będzie to jakby dla nich, jakby dla Ciebie karta taka trochę przetargowa, że nie jesteś jakimś tam zwykłym siuśkiem, zwykłym budowlańcem, tak, mietkiem z ulicy, tylko o faktycznie, o chłop porządny, ma ubezpieczenie, że nawet jest gotowy, że jak coś się stanie, tak, to będzie pokryte koszta, nie? Więc to już tutaj prestiż jakby taki dla Ciebie też daje, prawda? Co jeszcze daje taka polisa ubezpieczeniowa? Poza tym, że możesz spać spokojnie, poza prestiżem takim. Kolejną opcją jest to fajną, moim zdaniem, że umożliwia Ci wykonywanie prac jakichś dla większych przedsiębiorstw, firm typu Leroy, Castorama, którzy mają też jakby swoich wykonawców, tak, podwykonawców, którzy robią jakieś tam remonty i w ogóle. Jeżeli byłbyś zainteresowany, powiedzmy, taką współpracą, no to na starcie coś takiego jest oczekiwane, że oni oczekują od ciebie, że ty masz ubezpieczenie na taką i taką kwotę, nie? Bo bez tego nawet nie podejdziesz, nie będziesz miał możliwości jakiejkolwiek właśnie współpracy, więc to ubezpieczenie firmowe, jednak posiadanie jego umożliwi Ci współpracę z takimi marketami, nie? Budowlanymi, jeżeli byłbyś zainteresowany. Nagram o tym innym może odcinek, czy warto, czy nie warto. Jednak dzisiaj skupiamy się właśnie na tej polisie ubezpieczeniowej. Co jeszcze Ci mogę o niej powiedzieć? Także wiesz, że raz do roku ją się płaci, kosztuje mniej więcej z 800, możesz spać spokojnie, inwestorzy są też zadowoleni, umożliwia Ci właśnie startowanie w jakichś takich podwykonawstwach, nie? Dlatego też, jeżeli byś startował jako w przetargach takich i w ogóle, to też bardzo często jest wymagane to ubezpieczenie firmowe. Więc owszem, jeżeli chciałbyś działać i planujesz działać, albo nie planujesz działać na większą skalę, no to to ubezpieczenie firmowe, powiedzmy, i masz szczęście, nie jest Ci potrzebne. Jeżeli jednak myślisz o rozwoju, traktujesz to poniekąd jako inwestycję, jako spokój, zważywszy, że też to możesz liczyć w koszta, prawda? VAT potem spróbować odzyskać od tego, nie? Więc to już nie jest wcale aż takim, tak to nie boli. Także mam nadzieję, że Cię przekonałem, że warto jednak mieć takie ubezpieczenie firmowe. Jeżeli byłbyś zainteresowany ubezpieczeniem firmowym, nie to, że polecam, chociaż polecam. Zostawię Ci link właśnie do namiary telefoniczne do pana, który obsługuje mnie, do biura. Bardzo sprawnie to robią, jest możliwość zrobienia tego online, myślę, że się dogadasz.
No i tak, mam nadzieję, że Cię przekonałem. Jeżeli tak, to zostaw proszę łapkę w górze, pomoże to promować mój kanał na YouTube, docierać do jeszcze większej ilości ludzi, a zależy mi na tym, bo chciałbym właśnie edukować, mówić, pokazywać wszelkiego rodzaju rzeczy, całą moją wiedzą się dzielić, nie? Nie tylko z Tobą, z budowlańcem, czy też po prostu z innymi ludźmi, którzy chcą być jakoś tam zwykłymi majsterkowiczami, którzy w domu chcą coś zrobić i dla których ta wiedza może być przydatna. Pisz śmiało w komentarzu, jeżeli masz jakieś pytania, jeżeli będę miał tylko czas na nie odpowiem, a wiesz, jako przedsiębiorca pewnie, że z czasem to u nas różnie jest, ale obiecuję, że będę miał chwilę, to na pewno odpiszę. Udostępnij być może ten film, ten materiał dla znajomego, innego swojego kolegi, jakiegoś koleżanki, która na przykład zastanawia się nad takim ubezpieczeniem firmowym albo nie myślała, może pomyśli właśnie, nie, że warto jednak coś takiego wykupić. I co? Zachęcam gorąco jeszcze do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, a jesteś pierwszy raz na moim kanale. Myślę, że warto. Nie zawsze są tego typu materiały, jak dzisiaj taka gadanina. Często też pokazuję, zabieram Cię na budowę, pokazuję co i jak. Materiały są filmy z przeróżnych dziedzin budowlanych, stanu surowego, docieplenia, wykończenia wnętrz, nie? Moje jakieś tam patenty i nie tylko moje. Więc na pewno jest w czym wybierać. Nagrywam materiałów około 4, nawet 5 tygodniowo, więc no już jest pokaźnie, jest fajnie. Moja baza tych filmów już wynosi ponad 140, więc no coś myślę, że dla siebie znajdziesz, nie? Mam nadzieję, że Cię przekonałem do tego ubezpieczenia firmowego i że zostaniesz ze mną na dłużej, jeżeli jesteś pierwszy raz. To tyle, pozdrawiam Cię serdecznie. Mówił Damian Budowlaniec. Siema.